Przecież biegasz na policję, zgłosiłeś Hermana, miał cztery oczy.
No dobrze, stary, pytam, nie, ja nie w swojej sprawie, pytam się teraz, by, czy ty uważasz, że walka fair play przykładowo w, w, w kickboxingu nie jest w fair play?
No. Nie, bo nie trenowałem kickboxingu. Jeżeli bym trenował kickboxing, to bym cię wyzwał na kickboxing, nie byłoby problemem.
A czyli idziemy pod ciebie, dobrze, to sam boks, dobra, ja mam problem.
Znaczy, no boks, no normalnie boks. No wydaje mi się, że boks chyba jest dobrym rozwiązaniem. Czy, no jak chcesz, to możesz, mogę, no słuchaj, Tony dał ci pół roku na przygotowanie.
Czy ja myślę, że myślę, że my...
Ja ci dałem,
Dobra, nieważne, przestań z tym, dobra, dobra, szesnasty, dzwoń, dobra, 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 stary, nie ma problemu, dzwoń, tylko dzwoń.
no miałeś, miałeś generalnie sześć miesięcy. No.
Kiedy mówisz?
Styczeń albo luty, kiedy chcesz.
No mówię styczeń.
Dobra, no to ja się, ja ugadam się z tą, tą, znaczy ugadam się, no spróbuję zadzwonić, zobaczyć, jak tam nic nie wyjdzie, to
I, i to teraz tak, uzgodniłeś, a teraz ja uzgadnię, teraz poczekaj, bo ty uzgodniłeś, ty uzgodniłeś już, że będzie boks, wszystko za, już za mnie.
no. Tak, tak będzie.
Tak. Dobrze, to teraz ja ci mówię.
Znaczy, tak bym chciał, no.
Ile, y, to teraz robimy na rundy chcesz, czy na, do wycieńczenia?
Na rundy, na rundy, tak.
Na rundy? Dobrze, to robimy dziesięć rund po trzy minuty.
Dobra, nie ma sprawy.
Tak?
Tak.
Dobrze.
dziesięć po trzy?
Tak.
Odpadniesz w drugiej, no ale dobra. Nie ma sprawy.
Ty nie wiesz, co teraz powiedziałeś. Dobrze.
I wiem, co powiedziałem. dziesięć po trzy. Nie ma, może być dziesięć, może być dwadzieścia. Ważne, ile wytrzymamy.
Dobrze. Dobrze, to, ale serio, tylko dajesz słowo?
No ale przecież wyzwałem, wrzuciłem ci rękawice za to wszystko, co robisz moi, moim bliskim, no to tego nie cofnę.
Ale nie, ale nie, ale bez żadnych, ale nie ma kasków, ale bez żadnych kasków.
Ze wszystkim.
Ale jakie kaski? No stary, no chcesz, no to rękawice mamy.
Stary, chcę, ja nie chcę za ciebie iść siedzieć, chłopie, oszalałeś?
Ale ty nie, oj, przestań panikować, nie pójdzie zamiast siedzieć, o czym ty mówisz?
I słuchaj, nie ufam ci, albo się bijemy na zasadach fair play, albo wcale.
A, ale to już są, dobrze, to ręk, a jakie rękawice, wiesz, to są, dobra, to rękawice jeszcze wymyśl jakie.
Znaczy, ja będę miał takie, jakie muszę, ty sobie kup, jakie chcesz. Albo...
Nie, nie, kolego, to są uncje, to zależy, że nie chcesz mi krzywdy zrobić, to pamiętaj, jakie uncje masz jeszcze, czy są gdzieś.
No to jaką mam wziąć, yy, nie wiem, naj, najlżejsze dla ciebie?
No to, no to po... No. Boże, nawet nie masz...
No jakie chcesz?
Dobrze, wiesz co, zróbmy, Artur, tak.
No ile uncyjne chcesz? Te, te najlżejsze takie do, do, do tego, do sparingu, takie sparingówki, tak?
Dobra. Nie sparingówki, normalne do walki, zrobimy zadyszkę.
Normalne do walki, spoko.
Dobra, walczymy, walczymy, tak jak mówię, daj mi znać i tylko, no i tyle, no i po prostu, kiedy to będzie, napisz mi tutaj na TikToku.
Nie, czy ja oficjalnie, jeżeli zadzwonię, jeżeli zadzwonię, no jeżeli się do, dogadamy, no bo to też, wiesz, to, to, to tam ludzie mnie nie znają w Coventry, a nie chciałbym zdradzać swojego trenera, więc do, do niego nie będę, ale już w ostateczności, jak się z Coventry nie zgodzą, no to już u, u mnie będzie, nie?
I myślę, że...
U mojego trenera.
No dobrze, to przyjadę, ale poczekaj ty, bo jeżeli chcesz, to ja mogę załatwić ten fight club w Coventry.
W klubie. Możesz? No to możesz załatwić.
Dobra, to słuchaj, zadzwoń.
Jak chcesz, jak chcesz, jak chcesz, to zadzwoń pierwszy. Nie ma problemu.
Dobra, ja, słuchaj, żeby, żeby nie...
Nie ma problemu. Jeżeli masz tam znajomych, luz.
Tak, żeby nie było, a żeby nie było, to zadzwonię do kolegi, do Krzycha i jak dowiem się ile, no to nic nie będzie kosztowało to wynajęcie.
Ile może kosztować? No taka, taka, taki wynajem.
To grosze, to będzie jak za, nie, to będzie jak za trening.
No dobra, no to może być jak za trening, no.
Ale to się zmieścimy się szczerze w dwudziestu funtach.
Nie ma problemu.
No po prostu ringu nie będzie, no bo nie róbmy jaj, no przecież no kurwa, no.
Dlaczego nie? Musi być jakaś mata, jakieś, jakieś barierki, te wszystkie rzeczy.
Słucham? No mata, ale nie ring, no ring, na, na, to nie, ringu tam nie ma.
No tak, no wiesz, o co mi chodzi, no po prostu.
No, no dobra, no to bardzo się cieszę i widzimy się w takim razie szesnastego.
O, jest Andrzej, cześć.
A szesnastego jaki to dzień wypada?
Nie wiem, ja tak walnąłem teraz taką datę, no bo jest akurat miesiąc, czekaj, już ci powiem dokładnie.
Dobra, właśnie powiedz mi jaki dzień ci, bo ja sobie wezmę wolne w czego.
Mi spokojnie, ja też wezmę wolne. Nie, czekajcie, tutaj nie ma, zaraz ci powiem kiedy. szesnasty, jaki dzień, moment. szesnasty styczeń. Mhm, mhm. Już ci mówię. Styczeń.
Tak, będzie per per view, ale wy też zapłacicie sto złotych.
Piątek, wychodzi na to, że jest piątek. szesnasty styczeń.
Dobra, słuchaj, po prostu każdy dzień ci pasuje od połowy stycznia, tak?
Znaczy, mi pasuje każdy. Każdy, każdy, no ale to wiesz.
No to ja to zamówię stary na trzeciego nawet jak będzie trzeba.
Jeśli, jeśli się zgodzisz, to daj, dzwoń i daj znać koniecznie, dobra?
Dobra, dobra. Jutro ci daję znać i jest temat, dobra.
Bo jak nie, to ja zadzwonię.
Napiszę ci.
Jak tam nie, nie, nie uzgodnisz, to, to ja zadzwonię.
No jutro napiszę, ja piszę do niego, zobaczymy jak się, ile to kosztuje wynajęcie takie, bo będziemy...
Dobra, dobra. No ale tak po świętach, po, po, po świętach, po Nowym Roku.
No po święta, no wiadomo, no tak, wiadomo, też nie po Sylwestrze od razu, tak?
No nie, no nie, no tak, żeby normalnie.
No to z godzin, na pewno mówię, z go, tak na godzinę, żeby wynająć to. Będziesz sam, czy będziesz z kim, bo też muszę powiedzieć.
To znaczy, wiesz co, nie wiem, chyba, chyba raczej będę, znaczy chyba, że za, A przyjedzie ze mną, no on nie przywiezie, nie?
No sam nie będziesz z Afem przynajmniej. No Afem, no dobra.
Więc będę raczej sam, yy, będzie transmisja no, normalnie połączona, także spoko.
Okej, dobra.
Będzie transmisja na live.
No tylko, że... No dobra, okej.
Tylko trzeba będzie tak jakoś tak ogarnąć, żeby bana nie wyhaczyć za, za...
No to na, na, na tym zrobisz to, na Kiku.
Na Kiku nie będzie ludzi. Zresztą nieważne, nieistotne.
Dobra.
Publiczno, publiczność? Nie, tam bez przesady. Honorowa walka. O to, o, o, o to po prostu, o to wszystko, co robiłeś moim bliskim przez tyle, przez, przez tyle miesięcy, o może tak powiem.
Dobra.
Tak po prostu.
Lat.
Przyje, przyjęte?
Dobra. Przyjęte.
Dobra. No to widzimy się w styczniu.
Dobra. No hej.
No nara. Ustalone. Znaczy, no będzie dzwonił. Dobrze. A F. <laughs> Tak, ja wierzę, że przyjdzie. Ja nie będę powtarzał czterdzieści pięć razy. Rzuco, rzucona rękawica, walka bokserska, walka, walka fair play. E, na, na zasadach i warunkach. No dobrze było z trenerem, nie wiem, na punkty do pierwszego nokautu, jak tam sobie ustalimy. Pie- <coughs> Przepraszam. <coughs> Pierwsza data szesnastego stycznia. Okolice, zobaczymy. No. Możesz być liderką? Możesz. <laughs> I data leci, czekamy miesiąc i, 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 i dopiero się odezwę, tak? No. Ja nie będę latał, nie będę się indożył, nie będę się straszył. Idę po prostu ćwiczyć i tyle. No. A może właśnie, Monika, może aktualizację zrób. Peterborough? No w sumie mam bliżej do Peterborough. <laughs> Słuchajcie, ja nie jestem... Słuchajcie, ja, ja szanuję przeciwnika. Ja szanuję przeciwnika, tak mnie nauczono, ja szanuję przeciwnika, ja mogę, mogę dostać. Ja mogę, on, on jakieś tam walki ćwiczył. Mogę dostać. Gdybym był na tyle rozciągliwy, żebym ćwiczył kickboxing, to byśmy się w kickboxing pobawili, nie? Nie ma problemu, ale no nie ćwiczyłem kickboxingu, więc normalnie na piąchy lecimy, nie? No. To i taki, to tak, to wiecie, no tak coś ala sparring, no albo coś w tym stylu, no sparring, no w sensie... Yy, no będzie walka, no po prostu walka, no nie będziemy, nie wiem, nie będziemy się chyba znosić z, kuźwa, z... Zresztą mówię, czuję, czuję, czuję zew po prostu za to wszystko i jestem wkurwiony, nie? Więc muszę jakoś się... Mówią, że się dogadałeś z Tonem w życiu. Nie, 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 absolutnie. Nie, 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 nie. Absolutnie się nie dogadałem. Nie, bo ja już trenuję od jakiegoś czasu. Gdzie mogę napisać na priv? Na priv. Na Messengerze. Okiem Boomera. Nie, dlaczego bym się z Tonem dogadał? Ale co, jak bym się miał z Tonem... A, że zasadzkę na tego. Nie, nie, no co ty? No jak? No jak? No co wy? Nie, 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 bez przesady. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie. Nie, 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 nie. Na Facebooku tak, na Facebooku. Czekajcie, bo dostajemy. To mój sąsiad, on jest menel, znam go ze sklepu. No ja go znam z piwa wspólnego. Andrzej napisał, trener już jest. <laughs> Dzięki, Andrzej. Dzięki, dzięki. A kto będzie nosił numery rund? <laughs> Nie wiem. Słuchajcie, no bez przesady, to nie będzie jakiś show M M A czy tam co tam. Po prostu będzie zwykła walka, niektórzy nazywają sparingową, ale no będzie taka normalna, wiecie. Yy, więc damy radę.
Ja chcę, ja chcę. Tak po prostu, no tak jakby trening, no ja to potraktuję jako trening, no. Aczkolwiek tak jak mówię, yy, tak jak mówię, yy, tylko Andrzej, no ty możesz, znaczy mógłbyś mnie trenować, znaczy ja mam trenera, mógłbyś mnie trenować, ale ciebie nie ma w U K, nie? Więc ciężko jest trenować yy, online box. <laughs> Tak wiecie, bo to trzeba uniki, gardy, gardy, śmardy. Na małe rękawice? Znaczy, no na jego miejscu chyba bym wolał małe rękawice, zwłaszcza jak on ma tą, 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 z tym nadgarstkiem problem, nie? Jak on weźmie zbyt duże, unc, te z dwanaście uncji albo, albo dziesięć uncji, no to może sobie już na starcie ten nadgarstek nadwyrężyć i będzie dupa, a nie walka. Wiesz, o co chodzi? No i, no i to też może być trochę... No, Przemek jest ode mnie wyższy, ale ja jestem od niego cięższy. Ja jeszcze mam stówkę na karku, nie? On jest chudy, ja mam stówkę, więc no to będą dwie zupełnie różne jakby walki, dwie zupełnie różne wagi, nie? Tu może być różnie. Yy, takie z taką koszulą ze jaj, taką w deszczu tam. No, no właśnie, to, to obawiam się, żeby też, żeby wiesz, żeby też nie kontuzjować za mocno, no. Tak, stówkę, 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 no. No, nie ukrywając, trochę szybki jestem, jeszcze mam ten, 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 jeszcze mam ten tam refleks, jeszcze potrafię, no. Ale wiecie, to może być łokieć pięta, nie ma klienta. <laughs> Wyglądam, wyglądam, wyglądam. Jeszcze Bebzon wisi, jeszcze Bebzon siedzi, nie? Taranem. <laughs> Nie, dobra. Koniec tematu. Yy, jeżeli będzie mm, coś tam, jakieś inne okoliczności, no to luty. Jeżeli już luty, no to, no to oficjalnie odbębniam. No to, no to po prostu, jeżeli on tam z, z, spa, ten, z, jakby no, no, no spauzuje, czy, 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 czy coś mu się znowu wydarzy, nie wiem, na przykład przetrącenie tego paznokcia, czy, czy, czy jakiś wrastający paznokieć, to wtedy walkowerem oddaję walkę i do widzenia, nie? Zróbcie w niedzielę. Zobaczymy, zobaczymy. No. Nie oczekujcie jakichś nie, dziwnych, nie, nieczystych ruchów, bo y, walka będzie normalna. Fair play na zasadzie po prostu y, uczciwej, normalnej zasady sportowej. Tak, mnie, tak jak mnie uczą na treningach. No, dobra. Yy, tyle jeśli o to chodzi. Yy, teraz idziemy do właśnie przeglądu TikToczka. Ta na ni na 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 ni na.
Ale ja mam treningi, spokojnie, spokojnie, ja mam treningi. Luz, luz, ja treningi mam już od, no ze cztery, czwarty będzie. Nie, nie, zawsze, zawsze, zawsze ten, zawsze uczciwie. Czekajcie, bo mi piszą już. Dobra. Nie no, słuchajcie, nie róbcie takich rzeczy, bo może się okazać, że mnie zniosą. <laughs> Na ojom. Wiecie, to, to tylko tak się wydaje. To tylko tak się wydaje. To tylko tak się wydaje. Mówię, przeciwnika trzeba doceniać. Nie można, nie można na pewno go lekceważyć, ani ignorować, ani na pewno wyśmiewać. Bo można się bardzo zdziwić, a życie uczy pokory bardzo szybko. Bardzo. Także ja już to, ja o tym wiem yy, i innym też doradzam. Dobra, to włączymy, bo to lubię. Ale to... Dokładnie, dokładnie. Może być szybki. Ja mogę być taki, wiecie, powolny, taki misio. Uuu, uuu. A ty wyjdziesz do walki czy Tony? Ja? Na kto? Walka z Tonym. Ja, normalnie, ja będę na miejscu. A co wy... Nie, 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 nie.
U Adriana w ankiecie przegrałem z, Roki, z, z, z Rojkiem. No, trudno. Na szczęście ankieta jest ankietą, a, a walka jest walką. Dobra. A po Rojku kto? A po Rojku kto? No trzeba kalendarz realizować powoli, nie? No. Hmm. Czy ktoś wie? Jest! Jest! Kalendarz poadwentowy? Każde okienko. Okej. Monika, możesz sprawdzić... Um... Czekajcie. Monika, możesz sprawdzić szoty łamacza zasad, bo... Um... Nie, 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 ja nie będę... Nie, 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 nie. Ja nie jestem napinacz. Nawet nie wiem chyba, czy, czy osiemset. Nie wiem, nawet nigdy nie sprawdzałem, że to niara ta. <laughs> Na pewno kobiety będę bił. No chyba zwari... Napinek żadnych tam, wiecie, żadnych... Yy, yy, tak, Okiem Boomera jest... Yy, Okiem Boomera ma dwa... Pamiętajcie, Okiem Boomera ma dwa konta. Yy, mam dwa konta. Jedno to jest taka, yy, taka emotka mojego dawnego zdjęcia z TikToka, ale tam bardzo rzadko wchodzę. I tam yy, nie spocona, tylko przemocona w deszczu. Owieczka, hamuj piętą, hamuj kopytem, okej? <laughs> Okay?
I, i mm, tam raczej nie piszcie, bo ja tam rzadko, rzadko chodzę. Yy, a ym, kopytę, tak, przepraszam, kopytę. A drugie to jest właśnie ten taki ja tam w A I-u stoję, tam wiecie, taki zajebisty i w ogóle przemoczony w deszczu, tańczący, wiesz, tam tego, bla, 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 bla. Yy, to, mm, to tam, yy, tam, właśnie tam. To właśnie tam możesz, tam. Tam, tam. Co? Ale o, jak to będzie wyglądał yy, Big Brother? Znaczy w sensie co, ludzie sobie będą montować kamery na żywo u siebie w domu? I będą mieli non-stop... Yy, już idę. I będą mieli non-stop ten? Łamacz zasad. Yy, któreś konto. Tam... Łamacz zasad, mam taką prośbę. Czy łamacz zasad może podesłać chociaż mojej siostrze fragment wypowiedzi Hermana odnośnie papieru, papierów na, na, na Monikę? Skąd miał? Ponoć w którym, w którejś części mm, Herman się przyznaje, skąd miał te papiery. Ale nie wiem, bo nie oglądałem. No. dziesięć dni w jednym domu, ale jak? Tak, tak, właśnie mówił, że od policjanta, no. Więc właśnie chcę ten, ten shot, że, że on tam to mówi, nie? I wtedy, wtedy mi to, to jest, to będzie mi potrzebne po prostu. Nie u Rojka. A nie, u Rojka, dobrze, u Rojka, tak, u Rojka. Tak, tak, tak. Któryś to jest łamacz zasad, zasad, tylko nie pamiętam, który. Słuchajcie, bardzo was, bardzo was też o, oproszę o jedną rzecz. Nie oczekujcie, nie wymagajcie ode mnie żadnego napinania się przed lustrem, pokazywania technik walki, nie wiem, nagle jakichś takich napinek o Eye of the Tiger i tam latanie, wiecie, w dresach i sranie po prostu w, nie wiem, w, w rękawice i spocen, spocony, kurwa, boomer, wiecie, plujący, prawda, krwią w ringu, tutaj ocierający mi ręcznik, a tam mi ręcznik ociera, wiecie, o co chodzi, a ja siedzę, Rojek, idę po ciebie. Nie, to jest normalna walka o honor, tak, o, o ja wal-, walczę, ja wrzuciłem mu rękawicę, walczę w ho-, y, y, chcę po prostu spuścić łomot za to, co zrobił, za to, jak, jak, jak chciał obrażać moją siostrę i obra-, i, mm, i, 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 i tyle, no i już, no i nic, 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 nic poza tym, nic, nic, nic poza tym osobist-, osobistego, tak. Także Ja powiedziałem, że ja do sześciu miesięcy rzucę mu wyzwanie. Co prawda nie jest jeszcze sześć miesięcy, mogłem poczekać, ale jakoś tak dzisiaj poczułem zew. Może za wcześnie, nie wiem, ale już tego nie wycofam, absolutnie nie mam zamiaru. Yy, więc, yy, więc idę. Idę. I z kim mam walkę? Z Rojkiem. szesnastego stycznia albo szesnastego luty, albo, albo po styczniu. Zobaczymy. On jutro ma dzwonić do Coventry, do, do, do swojego znajomego odnośnie ringu. Tam to ten, ten, ten klub sportowy, Fighting, Boxing Fighting Club i ja tam podjadę. Normalnie taki sparingowy, ustawimy się na sparing i będziemy się sparingować. Znaczy w sensie będziemy się lać. No. Także... A jak nie, to już ja postaram się... A tutaj, dobra. To ja postaram się... Yy... Nie, to jest kilka części. To ja postaram się załatwić, ale wątpię, żeby u mnie, u mojego trenera to było wolne. Bo tam raczej... Ja, nie, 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 Agnieszka. Ja jestem bardzo tutaj, że tak powiem, flexible. Jeżeli on powiedział, że się skontaktuje, to się skontaktuje. Ja go nie będę wyręczał. Daję mu... Powiedział, że się skontaktuje, da mi znać. No to się skontaktuje i da mi znać. Ja będę czekał. Po prostu. Nie ma problemu. Mówię, do lutego jest ten czas, tak? Styczeń, luty. szesnastego luty, daty są ruchome. Jak będzie chciał trochę więcej czasu, dam mu trochę więcej czasu. Jak będzie chciał trochę mniej czasu, nie ma problemu, tylko tak nie, nie w międzyczasie, nie w między świętami i tak dalej. Tak, tym, z tym Rojkiem z Coventrym, tak. Jak będzie chciał trochę więcej czasu, to mu dam, ale maksymalnie do lutego. Maksymalnie do szesnastego lutego, tak? Do końca, właściwie do końca lutego. Bo później już nie będzie mi się chciało. Potem już będę sobie tam robił inne rzeczy. Potem, potem już czas na, na walki prawne nadejdzie. O. Dobra. Jezus, przepraszam. Dobra, lecim, leć. Lecim, bo y, wieczór mija, a ja niczyja. Czekajcie. No masz, jakaś dupa tańczy. A, i słuchajcie, mam dla was... Yy... Dobra, najpierw to włączę. Że mi się chce? No. Oczywiście, że mi się chce. A dlaczego ma mi się nie chcieć? I, i, czy kości zostały rzucone, już postanowione? Boomer, locuta, causa finita. Nie ma, nie ma, nie ma, ja się nie cofam. Nie, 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 nie. Dobra, puszczamy ten. Puszczamy.
Przynajmniej pół- dwa miliony zebrali.
Lecim.
Milion sto tysięcy, kurwa.
Ja bym sobie dom kupowała.
No ja bym dom sobie kupił. Dziękuję za serca dużo. Kochani, weźcie, potapujcie, bo nam, wiecie, że nam konta zgłaszają, więc ja mam, ostatnio miałem dwadzieścia kont zgłoszonych.
Góral, dlaczego ty nie liżesz firanki? Góral, nie liż firanek.
Eee, firanki chyba mu posmakowały.
Tak, bo właśnie widać dziurę w nich.
No, kocio.
No właśnie, do, dobra firanka, dobra.
Jaki ładny.
Dobra, to tak, nie wiem czego.
Brakuje mu potasa albo magnes. Nie, ale tak, że słuchajcie, żarty żartami, jak możecie potapować, byłoby fajnie. Eee, dziękuję za kawkę, za trzy bliczki, w sumie trzy łącznie dostaliśmy.
Cześć, Skorpionica.
Witam, witam wszystkich Skorpiesa, witam wszystkich. Jak są bliki, to na bieżąco dziękuję. Wszyscy są anonimowi. No może ktoś tam napisze mi es em es a na ten numer telefonu, który macie pokazany. E, Gabryś, podziękuj z imienia, no to to robię.
Poczekajcie, słuchajcie. Zaraz mnie, zaraz mnie znienawidzicie za coś.
E, dziękuję pani za światów, Aleksandrze pewnej, Joannie e, i innym osobom.
Zaraz, zaraz dostanie mi się od was tak totalnie, że będzie jazda.
Kazikowi naszemu dziękuję. O, Emilka jest u nas, siema, witamy.
Kordusia twoja przyszła.
O, Kornusia, ale coś strasznie długo powiadomienia przychodzą, więc będziemy musieli poczekać. Ale to może tak, ja... E, bo boomer, e, biedka, mordę se wycierają, e, e, że na koty zbieracie i tak dalej.
No.
Ja, wiecie, że jestem bardzo wylewny, kurwa.
Kordeł.
Ja wiem, że mamy spór do boomera, do wszystkich. Ja wiem, że mamy spór między sobą, ale jak wy byście chcieli taką klasę, ja już tak oczywiście podpowiadam wam, byście klasę chcieli faktycznie pokazać, to przecież te, wiecie o tym, że Aneta ma, ma, mamy problemy finansowe, bo was nie będę oszukiwał, no bo tak jest, mandaty, kary różnego rodzaju, aczkolwiek już się to kończy pomału, ale jest, no jest jak jest, no wiadomo, u was jest gorzej, lepiej, no różnie, no różnie to bywa, wiadomo jak jest. Straciliśmy pracę przez, wcześniej, wcześniej miałem zasiłek, potem jak zacząłem pracować, odebrali mi zasiłek, no bo wiadomo, że nie będę miał zasiłku, jak mam pracę, więc e, zdeklarowałem do sądu, że będę spłacał długi, ale dobrze nie spłaciłem, bo już za biedota i żabka
Co wy tak go kochacie?
Nie, nie, żadnej kasy.
odebrali, odebrali żabkę, jakbyśmy przynajmniej, nie wiem, popełnili jakieś tam przestępstwo, nawet wykroczenie, wykroczenie nawet nie było.
Nie, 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 nie.